Czyli za to, że ktoś jest przyzwoitym, że respektuje również prawa swoich współpracowników czy swoich partnerów biznesowych, czyli po prostu posiada takie cechy, no, które czynią go i dobrym menedżerem, ale przede wszystkim dobrym człowiekiem. Za to właśnie jury przyznało te nagrody. Zresztą zobaczycie Państwo, kto tutaj zaraz przyjdzie i wcale nie będzie zdziwienie, że akurat te, a nie inne osoby. Także z góry gratuluję, z góry gratuluję laureatom, a Państwa jeszcze raz serdecznie witam. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.
Witam serdecznie. Szanowni Państwo, mam zaszczyt dzisiaj reprezentować Fundację Polskiego Godła Promocyjnego, która od ponad dwudziestu lat wyróżnia dobre praktyki, wysoką jakość, innowacyjność. Dlatego też wspieramy również godłem tę cenną inicjatywę. Serdecznie gratuluję wszystkim laureatom i zapraszam do wzięcia udziału w konkursie Teraz Polska.
Jeszcze Hubert Biskupski, prosimy.
Dobry wieczór Państwu. Jak Ania zauważyła, ja mam zaszczyt i przyjemność reprezentować dwa tytuły Super Biznes i Super Express. Podkreślę i pochwalę się, że jako jedyna gazeta, jako jedyny dziennik rośnie nam czytelnictwo na tym trudnym rynku. Piszemy w Super Biznesie dla biznesu i piszemy o biznesie, dlatego doskonale wiem, że żeby zrobić dobry, dobry, dobry biznes, potrzebne są trzy elementy. Pomysł, pieniądze i partner. Patrząc na tę listę osób, które dzisiaj otrzymają nagrodę dobrego, najlepszego partnera w biznesie, to aż rośnie serce, że jest tak dużo partnerów do robienia dobrego biznesu. Gratuluję i dziękuję.
Dziękuję bardzo. No to myślę, że jesteśmy gotowi do tego, by poznać pierwszego laureata. Dwie pierwsze nagrody to nagrody specjalne. Mamy tutaj dwóch laureatów. Pierwszym laureatem nagrody specjalnej została firma Emerson za usługę listy kropka p l, pierwszą w Polsce usługę outsourcingu obsługi korespondencji dostępną dla małych i średnich przedsiębiorstw oraz dla użytkowników indywidualnych. Po odbiór nagrody zapraszam pana Piotra Roguta, dyrektora do spraw rozwoju.
Dziękuję. Jestem naprawdę zaszczycony, że udało mi się w imieniu firmy odebrać tą zacną statuetkę od tego zacnego grona. Usługę tworzyliśmy już od ładnych paru miesięcy i łączy ona w sobie elementy ze świata cyfrowego i świata analogowego, a przede wszystkim powoduje, że możemy razem wspólnie z naszymi klientami rozwijać się. Oni oszczędzają pieniądze, a my przy tym jesteśmy w stanie trochę tych pieniędzy zarobić. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy, gratulujemy.